Czy czuje Pani czaczę? Czy maczę Pani zna? Hmm, co to jest macza? Wszyscy tylko maczają palce w tej maczy i namaczają się cały dzień. Macza to napój na bazie zielonej herbaty. Może być z napojem roślinnym albo z normalnym mlekiem. Do tego dodaje się różne syropy smakowe, owocowe. Gdyby porównać ją do kawy, to co by wyszło? Otóż i matcha, i kawa mają podobną kaloryczność, bo same w sobie kalorii w zasadzie nie mają. Tę kaloryczność nabijają właśnie te wszystkie dodatki. Jeśli chodzi o przeciwutleniacze, i matcha ma swoje wartości odżywcze, i kawa również jest zdrowa. A naturalna kofeina, zarówno kawa, jak i matcha ją mają. Kawa ma około stu miligramów kofeiny w szklance dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a matcha zaledwie czterdzieści, więc tu jest duża różnica. W efekcie kawa będzie dawała nam szybciutkiego, energetycznego, ale jednak naturalnego kopa, natomiast matcha będzie działała troszeczkę może dłużej, ta kofeina zadziała bardzo powoli. Jest też jej oczywiście znacznie mniej. Cena? Powiedzmy, że taka latte w kawiarni na wynos kosztuje około piętnastu złotych w dużym mieście, a matcha? Hmm, od dziewiętnastu wzwyż, bo jeśli dodatek jest smakowy, to taka matcha potrafi kosztować nawet dwadzieścia pięć złotych. A smak? No, smak kawy bardzo dobrze znam. Lubię, cenię, piję. A matcha? Jak to się zamacza? Przede wszystkim jedzie takimi wodorostami, tak jakby naprawdę, jakbym była nad morzem i wszędzie byłoby dookoła brunatnic i krasnorostów w bród. Smak. Jakbym piła takie namoczone wodorosty. Szczerze mówiąc, szału nie ma. Ja wybieram kawę, bo i tańsza, i bardzo zdrowa, no i w dodatku ta kofeina od razu poprawia nam humor.